Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym filmie pokażę Ci, jak bezpiecznie i skutecznie wymienić klocki hamulcowe w modelu Kia Magentis z lat 2001 do 2005. Zacznijmy od analizy problemu. Z czasem klocki tracą skuteczność, co grozi spadkiem bezpieczeństwa jazdy. Wymiana to prosty zabieg, ale wymaga precyzji. Potrzebne będą odpowiednie klocki, narzędzia do rozpinania tarczy, klucze dynamiczne oraz nożyce do usunięcia starych sprężyn. Najpierw zabezpiecz samochód na płaskim podłożu i włącz hamulec ręczny. Podnieś pojazd za pomocą podnośnika lub sprężyn, odkręć koło i sprawdź grubość tarczy. Jeśli jest poniżej 3 mm, konieczna jest wymiana. Następnie rozpinaj uchwyt hamulcowy, używając specjalistycznego narzędzia, by nie uszkodzić cylindra. Zdejmij stary klocek, zastosuj smar na gniazda, wpasuj nową część, zwróć uwagę na poprawną orientację i zmontuj całość. Ważne, przed pierwszym użyciem koniecznie obij hamulec w kilka etapach, by klocek przyległ do tarczy. Klocki najlepiej kupić w sklepie z wysyłką, gdzie znajdziesz oznaczenia pasujące do Twojej wersji Kia. Sprawdź kod QR produktu, by potwierdzić dopasowanie. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.